Witam Was w kolejnym filmie dzisiaj. Kolejna kolekcja z Francji, tak łatwo się domyśleć, byłem w tym kraju, więc poprzywoziłem kolejne kolekcje. Dzisiaj mamy kolekcję Foot z sezonu dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Teraz co chcę Wam pokazać? Można kupić to na trzy sposoby. Można kupić sam album, który jest tutaj. Można kupić album plus te pięć saszetek i to jest zestaw startowy i to kosztuje y, trzy dziewięćdziesiąt pięć, a ja też kupiłem sobie Foot Magazine, czyli mamy pięć saszetek, ten oto album oraz jeszcze gazetkę Foota za cztery dziewięćdziesiąt pięć, czyli za pięć euro. Sam album ile kosztuje, to nie wiem, zaraz się dowiem, jak to odpakuję. Ogólnie chcę Wam przedstawić kolejną kolekcję, no będę ją zbierał poprzez wymiany na Last Stickerze i zobaczymy, co jest dalej. Tak jak powiedziałem, ten zestaw kosztował pięć euro, jest to album, gazetka i pięć saszetek. Otwieramy, zobaczymy, jak to wygląda. Ok. Czy mamy pięć saszetek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć mamy. Od razu też sprawdzamy, ile kosztuje jedna saszetka. Tak, jedna saszetka kosztuje, o, ostrość niech złapie, osiemdziesiąt centów. Odkładamy na bok. Tutaj mamy gazetkę magazyn i tutaj mamy futa. Ok, oto tym zaraz. Album. Sam album, ok, jak widzimy, kosztował dwa i pół euro, jest do kupienia. Ten akurat był nie do sprzedaży, bo z tą gazetką, czyli już wiemy. Sam album dwa i pół euro. Zestaw startowy, tak jak widzieliście na przykład w poprzednim filmiku, gdzie było rugby. Album plus pięć saszetek trzy dziewięćdziesiąt pięć, tutaj z gazetką cztery dziewięćdziesiąt pięć. Na początek zobaczymy, co mamy w tej gazetce, resztę zobaczymy potem. Hmm, typowo o lidze, widać, że to jest numer trzeci. Nie rozumiemy francuskiego, nie patrzymy. Ok, gazetka. Opisy, opisy. Hmm. Plakat, wielki plakat Messiego. Tutaj jest kto? A, to jest całe P S G, a tutaj mamy Haalanda. No tu Ronaldo. No okej. No, gazetka taka typowo pod dzieci pewnie zrobiona, co się dzieje. O, quiz w naszej lidze tutaj. No dobra, wiemy, o co chodzi. A, no i tutaj kolekcja z Foot, ale też karty, tak jak yy, byłem, widziałem ją w sklepach, zestaw startowy, czyli album plus saszetki i te kosztowały około dziesięć, to było dziesięć euro zestaw startowy, ale to już tak przysłowiowo mniejsza o to.
Teraz przechodzimy do samego albumu. Jak widzimy, jest tutaj Ligue jeden and Ligue dwa. Pięć saszetek zrobimy później. No już wiemy, że głównym sponsorem został Uber Eats, więc jest nazywa Ligue jeden Uber Eats, co jest też fajne. Ten album, jak teraz widzicie pod słońce, widzicie, on jest tak pokryty takim świecącym, ale tylko tutaj piłkarze, a to nie jest. To jest, to jest, a to nie. To się teraz, o, fajnie odbija, widać. Dobra, nie przedłużajmy. Sprawdzajmy. Opis, co do zawiera dana naklejka. No oczywiście wszystko po francusku, tutaj, żeby w internecie rejestrować do gry. Terminarz. Ok, pierwszy zespół Bordeaux, czyli herb, stroje, piłkarze, trener, kapitan. A tutaj mamy, co mamy? Pewnie jakichś najważniejszych, najważniejszych, jakby to powiedzieć, piłkarzy, najważniejsze dzieje. Ok. Kolejna drużyna. Też jak zauważycie, jest kod Q R, żeby zeskanować i pewnie jakieś atrakcje online. No jest tutaj Polak Frankowski, jak już widać. Tutaj ile w danym zespole jest zawodników z jakich krajów, średnia ilość wieku. Tu tak szybko pokażę Wam jakby co to się składa. Sprawdzimy też, ile tutaj mamy. O, już środek. Ile mamy ogólnie łącznie naklejek do uzbierania. Tutaj też jak widzimy, to są po prawej stronie mamy te stare naklejki, jakie były kiedyś futy. Tak troszkę historii. No Nantes, to jest właścicielem jest Polak, Waldemar Kita tego klubu. P S G. No oczywiście tutaj wiadomo Neymar, Mbappé. Strasburg jest Polak? Jest Karol Fila. Hmm, i tutaj już jest druga liga. A tak widzimy, tylko ona przychodzi ile? Będzie jedno logo. Raz, dwa, trzy, czyli no trzy naklejki tak naprawdę na jeden zespół. I obok mamy tutaj kadrę, no i też wiadomo meczowe TikTok, Facebook, Twitter, Instagram.
Czyli łącznie już wiemy, kolekcja ma pięćset czterdzieści dwie naklejki. O tym już wszystko wiemy. pięć saszetek. Otwieramy. Na dzień dobry Marsylia Świeciak. I to jest właśnie z tego. League dwa. Świeciak. Czyżby w każdej saszetce był świeciak? Messi. Koszulka P S G. No ciekawe, czy w każdej saszetce jest świeciak. W każdej saszetce jest świecąca naklejka. I Polak Milik, pięknie. No, także widzieliście, co się dzieje, widzieliście, jak wygląda nowa kolekcja. Ja cały czas ubolewam, kiedy będzie jakakolwiek kolekcja z polską ekstraklasą albo inną ligą. Do zobaczenia w kolejnym filmie już niebawem.